Cześć, ja jestem Aguś, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Job Simulator, czyli znowu wcielamy się w rolę mechanika. Mam nadzieję, że dzisiaj pójdzie nam wyjątkowo dobrze. Jeśli Wam się spodoba, oczywiście zostawcie łapkę w górę. O, już prawie się nauczyłam pokazać łapkę w górę.
Hey, human. I'm participating in a car show tonight, and I want to look my best.
My zaczynamy pierwsze zlecenie.
Think you can give my car a looking at?
Czyli co, musimy zrobić, żeby twój samochód wyglądał lepiej?
This one's all yours, human. Just drop the lift when you're done.
Szczerze mówiąc, nie wiem, co muszę zrobić, ale musimy sprawdzić parę rzeczy, wiecie?
I was thinking mostly stuff on the outside of the car, but hey, you're the expert.
Co, że mam coś zabrać tutaj stąd? Może to ci nie jest potrzebne?
Does it run faster without those?
Myślę, że będzie dużo szybciej się poruszać, jeśli zabierzemy kilka z nich. W ogóle tutaj się coś pali. Wiecie co? Spróbujmy to czymś zgasić. Tutaj widzę, że tu jest taki płyn i w ogóle ten płyn to nie jest płyn do wycieraczek. Wydaje mi się, że to jest jakiś płyn, który nie powinien być dolewany nigdzie. Czy to jest już odkręcone? Chyba tak. Dobra, dolejmy tego, żeby widzicie, trochę to zgasić. Bo mamy tutaj mały pożar. Już na starcie mały pożar, ale jakoś sobie z tym musimy poradzić. Dobra, zamykamy to. I myślę, że baterię też możemy wyrzucić.
Do you really have to take that out?
A co, nie, mam zostawić? To może chociaż wytrzepmy... To nie jest takie brudne w sumie. Ale damy ci nowy filtr. Myślę, że nowy filtr się przyda i byłoby miło, gdybyś mi nie zasłaniał, bo bym wtedy widziała, gdzie jest kosz. Tutaj było to w częściach. Nowy filtr, spokojnie, zaraz znajdziemy nowy filtr. W ogóle co to jest? Jakaś próbka radioaktywna. Czy to tu pasuje? A może tu? Nie, to nie może być tutaj. Tutaj? To tego nie mogę wyjąć w ogóle. Okej. A tutaj? Muszę jeszcze pomyśleć, do czego to służy. Tą próbkę, ona się może nie rozbije. Okej, nowy filtr. Tutaj wszystko jest w porządku. To może po prostu spróbujmy zmienić kolory. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, kiedy troszeczkę odmalujemy ten samochód. Koleś chciał, żeby wyglądał lepiej, więc spróbujmy go odmalować.
Ooh, nice color. I can dig it.
Podoba ci się to? Tak mówisz? Ten kolor się mu podoba.
I can see you're busy, so just drop the car when you're finished with it, all right?
Okej. Trafiłam. Ale to tylko tyle? Przecież ja jeszcze tyle rzeczy mogę zrobić swoim samochodem. Zobacz, tutaj brakuje ci czegoś. I ja już chyba zrozumiałam, jak możemy zrobić, żeby to wyglądało jeszcze lepiej. Mianowicie, to nie będzie w tej zakładce, to będzie w zakładce prezenty. I tutaj, wiesz co, jest taki fajny ludek. Fajny ludek, który, zobacz, telepie głową. Nie wiem, czy będzie telepać głową dalej, ale ostatnio jak wsadziłam tutaj coś, to to zamieniło się w taki element, który możemy przymocować z przodu. I teraz wygląda na to, że to znowu się dzieje. I swoją drogą możemy puścić sobie muzykę. Wiecie, ludzka muzyka zawsze nam pomaga. I tak jak mówiłam, mamy takiego małego ludka. Aj, tylko on trochę źle się przymocował. Ale zobacz, jaki piękny. I teraz jeszcze jedną rzecz bym spróbowała zrobić, bo skoro możemy malować lampy przy pomocą tych płynów, to może możemy też to pomalować jakby te elementy. Oj, przepraszam, czekaj, chcę to zdjąć.
Oj, chyba jednak to tak nie zadziała. No niestety. Ale zobacz, jaki ładny, taki fajny, taki... Dobra, już skończyłam. Wystarczająco dużo naliczymy ci za to jedno malowanie.
Hey, you know what? You did a pretty good job with this. Just hand me the bill and I'm out of here.
Też tak myślę. A mogę zajrzeć jeszcze? Mogę. Okej. To wiesz co? Masz w takim razie w gratisie plamę oleju w bagażniku. Bo jeszcze nie skończyłam, wiesz, jeszcze muszę trochę zarobić pieniędzy. Jestem biedną osobą i wiesz, i muszę jakoś żyć, nie? Dobra, proszę bardzo. Robota wykonana. W takim razie do widzenia.
All right, human. See you again sometime.
Szefie, widziałeś? Widziałeś, dałam twoją figurkę. Szef chyba jest trochę niewzruszony, ale zaczynamy kolejną robotę. Swoją drogą, pisaliście mi, żebym zagrała inne zawody.
Okay, human, there's a big race going on today, and I've decided to sponsor it.
I na pewno to zrobimy.
We're guaranteed to make lots of money off this. We just need some advertising.
Szefie,
This is the sign we're gonna put out.
co to ma być?
Start by hanging some decorations on the sides there. Use anything, whatever looks good.
Dobrze, zaraz wybiorę coś, tylko szefie, wyglądasz trochę na pobijanego. Czy wszystko z tobą w porządku? Wiesz, może chciałbyś na przykład tutaj? Może chciałbyś na przykład pączka? Oj, przepraszam, myślałam, że będziesz chciał. No dobra, muszę pociągnąć jakąś dźwignię. Nie mam pojęcia, co to jest, ale wierzmy sobie... Nie mogę? Nie mogę pociągnąć za te dźwignie, może się zacięły, może musimy je, słuchajcie, naoliwić, żeby dobrze działały, bo w sumie tak to wygląda, widzicie, musimy naprawić to, więc na co by to się dobrze mogło smarować? Olej jest dobrym pomysłem, ale myślę, że energetyk będzie jeszcze lepszy. O! Czy to tak działa? Patrzcie, przykleiłam to! A my to mamy udekorować chyba! Okej, w sumie skoro już to zrobiłam. No widzicie, jednak to nie o to chodziło. Skoro jesteśmy warsztatem, to możemy w sumie olej dać też zawiesić. I wejdźmy sobie do dekoracji, bo to na pewno o to chodzi. Widzicie, już w tym momencie widać, że o to właśnie chodziło. Macie pączka, ale musicie obejść się smakiem, bo ten pączek nie jest prawdziwy. Choinka. Choinka zawsze się przydaje. Czy możemy przyczepić więcej niż jedno? Możemy! Okej, to jeszcze tutaj choinkę.
Here's some old paints I had lying around. Paint something cool in the middle, then hand me the paintbrush when you're done.
Muszę namalować coś ładnego, ale szefie, ja nie umiem malować. O proszę bardzo, nawet mamy... W sumie nie wiem, czy dobrze chwyciłam ten pędzel. Muszę chwycić go tak, żeby było, wiecie, mi wygodnie malować. Co by tu namalować? Może namalujemy szefa właśnie. Tutaj mamy, maczamy sobie... Nie mam, a może mam fioletowym sobie weźmiemy? Już, szefie. Oj, to będzie trudniejsze niż myślałam. To będzie trudniejsze niż myślałam. Teraz tak, może zamalujmy wszystko po prostu tak jak leci. Trochę większą głowę namalujemy. No i teraz musimy namalować czarne oczy, szefie.
Tylko jak ja tego wąsa namaluję, to ciężko jest mi powiedzieć. Ale jakoś sobie muszę poradzić. O, proszę szefie, to jesteś ty. Idealnie, no nie? W sumie to wystarczy. A może musimy zamalować całą tarczę, wiecie co? Spróbujmy zrobić jeszcze niebieską ramkę. Może nie może być pustych pól. Trochę krzywo to namalowałam, ale cóż, szef nie jest prostym człowiekiem, jest bardzo skomplikowanym człowiekiem. Szefie, skończyłam. Co mam teraz zrobić jeszcze? O! Szefie, może ty chcesz coś domalować? Nie chcesz? No dobra, no to w takim razie upuszczamy to.
That looks good enough.
Skończyliśmy. <gasps> I zarobiłam bardzo dużo kasy za to.
Out it goes. Now we just sit back and wait for the customers to come swarming in.
A, w sensie, że teraz będziemy przyciągać klientów? To nie wiem, czy to zadziała. <laughs> Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to zadziała. Ale jest jedna pewna rzecz, która mnie zastanawia, czy zadziała. I wiecie co? Spróbujmy sobie postawić tutaj rękę i to zamknąć. A, nie działa. Może jak ktoś przyjedzie, to spróbujemy. Jestem ciekawa, czy zrobimy sobie znaczek ręki. Czy to jestem w stanie zrobić, bo wiecie, bo te moje ręce, one są takie oderwane ode mnie troszeczkę. Dzień dobry! Pan pewnie bierze udział w wyścigu.
Okay, so I was racing super fast as usual, and out of nowhere there was all this oil and debris, and I spun out, and my car's all messed up now.
Pani. Ale musi pani mówić wolniej, bo nie rozumiem.
So what's the deal? Can you help me or what? Hurry up!
No mogę ci pomóc, jak najbardziej.
Come on!
Znaczy pani, mogę pani pomóc spokojnie, ale to... Aha, bo ona się spieszy, muszę zmienić jej opony? Dobra, wiecie co? W takim razie musimy obrócić się szybciutko. Praca pod presją. Zobaczcie, jak pracuje prawdziwy mechanik w Formule 1.
Give this bot the best we got, human. These racer types are always willing to shell out the money for the top brands.
I wy mówiliście, że drugą stroną przyczepiam te opony i co jest prawdopodobnie powód mojego niepowodzenia ostatnio. Teraz słuchajcie, już się wrobiłam w to, już wiem, że to były śruby, które mają być na zewnątrz. Teraz tak, right back, czyli odwracamy na tył. Zabieramy to, zobaczcie, to tylko, ups. O, dobra. Uwaga. Jeszcze tylko jedna. Kurczę, powinnam robić to wolniej. Za pracę szybciej powinno być 2 razy więcej kasy.
Okay, maybe that'll work, but I feel like we could go even faster. Could you load up the 404 with some turbo NOS? The fastest you got. Pour it right in there.
Co ty chcesz?
Let's do this.
Energola? Dobra.
Come on, let's go!
Tylko gdzie chcesz tego energola? Wszędzie? Okej, dobra, już widzę, gdzie chcę. Z której strony masz wlew paliwa? Dobra, trafiłam, ale może jednak do tyłu zajrzyjmy. Będzie mi łatwiej. Patrzcie, to jest prawdziwe paliwo dla sportowców. Okej, myślę, że skończyliśmy, tylko musimy teraz to zamknąć. O, proszę, pięknie się zamknęło. Upuszczamy samochód, pijemy energola, przy okazji dajemy bilecik. To jest tania usługa. Za to powinnam ci bardziej skasować.
Interesting. <laughs> If you're sure this will work, I trust you. Okay, now it's time To win this race. I'm out of here. Let's go.
Powodzenia!
See ya!
Kurczę, no myślałam, że już trafię. Poszłabym po to, ale boję się, że wyjdę poza mój pokój i że się rozbiję o coś, więc niech te rzeczy sobie leżą, szef później się tym zajmie, albo sobie zatrudni kogoś, kto będzie mógł tym się zająć. Ja tu jestem mechanikiem, więc ja nie mogę robić takich rzeczy. Dzień dobry, ale ma pani piękny samochód. Pani?
Cool. Hey, man, can you help me clean out my traveling van?
O, witam.
It's kind of gnarly in there, and I'm picking up some weird vibes.
Chcesz, żebym posprzątała? Dobrze, już sprzątamy w takim razie. Okej, widzę, że opony też mają bardzo fajne. Powiem szczerze, bardzo mi się podoba motyw łatek na oponie. Teraz tak, otwieramy sobie drzwi. O! To ja sprzątam. Mogę zjeść tą pizzę, to teraz tak. Musimy jakimś cudem... Prawie trafiłam. Lepiej mi się rzuca lewą ręką, jakoś tak. Prawie trafiłam. Uwaga! Jest! Mamy konfetti. Pierwsze trafienie dzisiaj zaliczone. I zjedliśmy całą pizzę. Co tu jeszcze możemy zajrzeć? Co możemy zrobić? W ogóle widzę, że jest jakiś problem z akumulatorem. W takim razie... Klakson jest ok. Dobra, tutaj już jest posprzątane. Jeszcze bym zajrzała do bagażnika, bo w bagażniku może być coś jeszcze. Zobaczymy. O! Znaczy nie ma bagażnika, ale piękne kwiaty. Czy ja mogę sobie jednego wziąć? W sensie mój warsztat jest mało przystrojony, a ten kwiatek będzie tutaj wyglądał naprawdę dobrze. W takim razie to mamy załatwione. Jeszcze musimy sobie drugą stronę zobaczyć. A, bo ja teoretycznie posprzątałam z drugiej strony. Tutaj miałabym łatwiejsze dojście do tego. No cóż.
You got anything to help out with the smell?
Dobra. Jakiś zapaszek. Proszę bardzo, zapaszek dla pani. Jaki zapaszek wybrać tutaj? Przydałoby się coś, co jest kwiatem, ale wiecie co? Puszkę jej powiesimy. Ona lubi śmieci, więc puszka będzie dobrym zapachem dla pani. Tutaj kawa też pachnie bardzo aromatycznie. Także damy też kawę.
All right, that's looking a lot better.
I spokojnie, spokojnie, jeszcze mam coś dla pani.
So I'm trying to go fully green, man. Could you switch my battery out to something that really vibes with my style?
Jeszcze damy pani może tego donata, który będzie się telepał z przodu. Postawimy go tutaj. I och, nie mogę sięgnąć do tej klamki. Zamykać się. I idziemy teraz naprzód i zajrzymy pod maskę. Zobaczymy, co pani ma pod maską. Czy ja mogę to zjeść? Kurczę, szkoda. <laughs> Ale wiecie co? Spróbujmy zrobić z tego sam ten element, który będzie z przodu. Zobaczymy, czy to się uda. Tak, jest sam donat, czyli bez tego dodatku. Super. I skoro jeszcze tutaj jesteśmy z przodu, to spróbujmy z tą ręką. Kurczę, no nie da się?
Myślałam, że będę mogła swoją rękę zamienić, że wiecie, że postawimy tutaj taką rękę. O, idealnie jeszcze się zgięła. Śmiesznie. No dobrze. W takim razie, skoro już mamy przyczepionego dodata, to możemy zajrzeć pod maskę. Ale ma pani tutaj maszynę niezłą. Dobra, coś tu będziemy musieli na pewno zmienić. I zakładam, że to będzie filtr. Chociaż z tego filtra się nie kurzy, więc w sumie... O, jednak się kurzy. W sumie to możemy go tylko wytrzepać. Tak porządnie. Chociaż nie wiem, czy... O, dobra, teraz się... Może trochę się zablokował. Czy ja mogę go z tej strony wyjąć? To może jednak dam pani ten nowy filtr. O! Okej. Czy ten filtr będzie tu pasował? Nie, chyba nie, ale przyczepimy pani drugi filtr w gratisie tutaj. O, teraz wygląda lepiej. Nie wygląda lepiej, ale cóż, nie mnie to oceniać. I teraz musimy zamienić baterię na kwiaty. Dobra, pani chce tutaj ekologiczne zasilanie. Także jak najbardziej... Uwaga! Tak! To był piękny rzut. Teraz spróbujemy prawą ręką. Jestem leworęczna, więc prawą ręką rzucać nie potrafię. Ale udało się! Wow! Jestem naprawdę w szoku. Dobra, teraz w takim razie mamy zrobioną robotę.
Ooh, I love it. It's totally green.
Wie pani co? To ja pani zrobię tutaj jeszcze inną podmiankę. Wiem, że już trzeci raz to pani zmieniam, ale w sumie dzięki temu zarobimy dużo pieniędzy, a pani będzie miała piękny element, który będzie pasował świetnie do tego samochodu. Żeby te kwiaty zostawały kolorowe. To byłoby naprawdę przyjemne, ale spróbujmy to obrócić. O, nie, nie obraca się. No dobrze, skończyłam. Jestem bardzo dumna ze swojej pracy. Przy okazji, czy ja mogę jeszcze tego kwiatka?
Hey, human, these are legal.
Proszę, to dla pani. Oj, to było dla pani, specjalnie dla pani to wzięłam. Okej. To jest bardzo legalne. Uważam, że to jest bardzo legalne. Drukujemy rachuneczek. Jeszcze za to ją skasowałam, że zabrałam jej kwiatka. No to proszę.
All right, human, that looks good. I'll see what I can do about this bill.
Super, cieszę się, że pani się podoba. Do widzenia. Pięknie pachną, tylko czekajcie, bo tutaj nie ma tyle miejsca, żeby te kwiaty umieścić. Szefie, czy ja mogłabym... Nie, nie mogę, słuchajcie, bo już docieram do krańca mojego pokoju. Nie jestem w stanie tam wejść, ale jestem w stanie przyjąć kolejne zlecenie. O nie, znowu jakiś bandzior. Dzień dobry!
Hey, Sleazebot, I got the car just like you asked. Let's hurry up and get to work before he comes looking for it.
Aha, czyli ktoś szuka tego samochodu?
Oh, human. This is a special job. We got to strip this thing down for parts. For reasons. Come on, human.
Specjalna praca?
Grab everything you Can. Hurry up.
Muszę to zrobić? No dobra, już. W takim razie co mam zrobić, szefie? No tutaj wszystko jest w porządku. Tutaj wszystko się pali.
Leave nothing behind.
Filtry są brudne.
<laughs> Batteries are always in demand.
Baterie. Może przy okazji zmienimy mu baterię.
Where is the money?
Kolejna ekologiczna bateria słoneczna, to też myślę, że będzie super. Ta bateria? Ona w sumie jest całkiem spoko, ale wyrzucimy ją do kosza. <gasps> Robot mi pomógł! Niesamowite to było. Okej, wiesz co, szefie, skoro muszę zrobić tutaj parę rzeczy, to filtr też mu wymienię. Oj, przepraszam, prawie pana trafiłam. Nie mam pojęcia, do czego służą te fiolki. W sumie nie, a może... Zmieńmy jeszcze tłoki na okrągłe. Przepraszam. Przepraszam, ale pan po prostu stoi na drodze do mojego śmietnika. Czy może się pan trochę przesunąć? Nie? No to jak pana trafię, to nie będzie moja wina. O, mamy zmienione tłoki. W takim razie to już mamy zrobione. O, trafiłam jeszcze w dodatku. Tutaj jest możliwość pompowania płynu. Wiecie co? Nalejmy coś do tego silnika. Nie mam pojęcia, co ja tam mam zrobić, jakie zadanie, ale to w sumie nie ma znaczenia, bo dopóki improwizuję, to wszystko działa. Pan tutaj zasługuje na świetny płyn. Prosto do pana silnika. Przepompujmy go. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Chce pan się spróbować swojego paliwa? O, tutaj za tą panamkę nalejemy. Kropelkę jeszcze? Może pan zdejmie? To nie działa, no. Nie działa, to nieważne. Tutaj zrobiłam wszystko, co mogłam zrobić. Zajrzyjmy sobie jeszcze do samochodu. Czy coś tam możemy sprawdzić. Tu jest bardzo ładnie, ale ta choinka już zaczyna śmierdzieć.
Nothing too small to loot. I like your style, human.
Dzięki, szefie. Szef docenia moją pracę. To jest najważniejsze. Wiecie, dobry szef to jest bardzo, bardzo ważna sprawa. Proszę bardzo, tutaj będzie panu telepać druga kosteczka. Tutaj wszystko wygląda w porządku. Czy drążek działa dobrze? Działa dobrze. Czyli sos chili <laughs> dobrze zadziałał. Klakson też jest w porządku. Proszę mi tutaj nie zaglądać, jak ja tu pracuję. Bo co, bo jeszcze wsiądę i odjadę. O, już naciskam pedału gazu. Ale on jest przerażający. Dobra, sprawdźmy w takim razie jeszcze bagażnik. Czy coś tutaj jest do posprzątania? O, ma pan fajną antenkę. Światła są ok. Bagażnik czyściuteńki. Ale wiem, że dobrze się sprawdza jedna rzecz. Ja panu pokażę. Tutaj trochę za dużo spalin jest, więc ja już odkryłam, że banan jest dobrym pomysłem, żeby wsadzić, żeby to zakryć. I wygląda na to, że coś jeszcze musimy zrobić. Może zmienimy panu światełka. Może zmienimy panu światełka. Teraz tak myślę, że światła to jest dobry pomysł. Te są jak najbardziej zużyte.
Nice. Those will be easy to resell.
Zamontujemy panu takie światełka.
Hold on, here he comes. Act not.
It took me a while to find where you parked my car, Valet Bot.
Ojejku.
I never would have expected you to get it tuned up for me like this.
Coś tu się zadymiło.
<laughs> It's great! Are you done It? Can I drive it home?
Witam pana. Ktoś chyba znalazł swój samochód. Koleś ukradł samochód, gościu go znalazł i jeszcze myśli, że koleś chciał po prostu dla niego dobrze. Zróbmy jakieś kontrastujące światła. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Czy ja muszę je zdjąć najpierw? Chyba tak. Dobra, żółciutkie światełka, chociaż one wyglądają tak samo, jak wyglądały tamte. Nieważne. Zróbmy mu takie, jakie miał. Przynajmniej skończyłam robotę i zobaczcie, co tu się dzieje w środku. Ja muszę jeszcze zajrzeć do środka. Czy ten banan sprawił, że w środku nam troszeczkę się zadymiło? Wiecie co? Spróbujmy go wyjąć. Zobaczymy, czy to jest przyczyna tej awarii. A przy okazji, słuchajcie, zarabiamy pieniądze, więc nie muszę się wcale spieszyć. Spróbujmy tego banana wyjąć. Dokładnie tak. Okej, no to słuchajcie, banana sobie zjedzmy. Jest tu coś jeszcze? Nie ma nic. Rzucamy do śmieci. Dzisiaj wyjątkowo dużo trafiam. I opuszczamy samochód, bo skończyłam swoją robotę.
A free tune-up? <laughs> This is the best valet service ever!
Proszę bardzo. Ale jaki darmowy?
Nice job. I'll be back for my share of the earnings later.
Halo! Ej, kasa!
Let's just call that last job a little bit of personal business. Just pretend you never saw anything, all right?
Szefie, pracowałam za darmo. Jak miałam udawać, że nic się nie działo? Dobra, słuchajcie, wiecie co? To oznacza tylko tyle, że do pracy dzisiaj już nie wracam. Przyjdziemy sobie następnym razem. Jeszcze spróbujemy coś tutaj w tym warsztacie porobić. A później, kto wie, może popracujemy gdzieś indziej, jak mi się już znudzi, wiecie, praca w warsztacie, bo wiecie, bo tutaj w sumie mało mamy przestrzeni i w ogóle zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. Jeśli wam się podobało, to koniecznie zostawiajcie łapkę w górę. No i oczywiście wpadnijcie następnym razem. A ja się z wami dzisiaj żegnam, także trzymajcie się, pa pa!